Zbieramy się właśnie na spacer, bo w lasku, do którego chodzę regularnie na spacer, zrobiła się piękna jesień i stwierdziłam, że to jest super okazja, żeby właśnie wyjść z małą i zrobić sobie jakieś zdjęcia na tle takich, wiecie, jesiennych, żółto-pomarańczowo-czerwono-złotych liści. Więc jesteśmy właśnie po karmieniu i zgodnie z naszą rutyną, którą próbujemy sobie wyrobić, właśnie po tym drugim karmieniu i drugiej drzemce w ciągu dnia wychodzimy na spacer, na trzecią drzemkę. Więc tak, bąblu mały, idziemy na spacer, na sesję zdjęciową. Bierzemy statyw. No, cieszysz się? Odkryłam ostatnio, że pampersy Dada jedynki są już dla nas za małe, dlatego że dwa razy nam przemokły. Położne mówiły, że od trzech i pół kilo to już są dwójki i coś by w tym było, bo nasza mała waży już cztery dwieście i jedynki są dla ciebie za małe, bąblu. W ogóle też ciekawa rzecz, bo zauważyłam pewną różnicę w rozmiarówce, jeżeli chodzi o pampersy. Postaram się Wam za chwilę pokazać. Chodzi o to, że Dada dwójki są wielkości pampersów jedynek. Mam właśnie wrażenie, że pampersy jedynki, te oryginalne pampersy, są dość duże. Tutaj macie dla porównania pampersy jedynki i Dada jedynki i widać, że ta różnica jest no znaczna. Jedynka? Tak. Na pewno jedynka. Więc te są takie mini, mini, mini i one nam już dwa razy przemokły. Also kończy nam się też Linomak i w sumie mała nie miała na niego uczulenia ani nic, ale będziemy zmieniać na Bepanthen, bo sama jestem ciekawa, czy będzie jakaś różnica, bo ten się trudno wyciska, bo on jest po prostu w takim metalowym opakowaniu, więc ciężko tutaj tą końcówkę wyciągnąć, a Bepanthen jest plastikowy. Na spacer leci Pampers, żeby mieć pewność, że nam nic tu nie przemoknie, Bobasie. No, no, idziesz na spacer. Lubisz spacer? Też lubię. Ciop, ciop, ciop. Bobas gotowy, sprzęt spakowany, możemy wychodzić. No to ruszymy na sesję. Mam nadzieję, że tylko nie zajdzie nam słońce. No i trochę nam to słońce zaszło. Co to ma być? Robimy zdjęcia i myślę, że dzisiaj aura jest super, mimo tego, że zaszło słońce.
Wróciłyśmy właśnie po spacerze do domu i słuchałam bardzo ciekawy podcast i zaraz Wam go streszczę. Pod warunkiem, że mi się pozwoli. A więc jak wiadomo, dużo rzeczy do nas, do Polski przychodzi ze Stanów. I ja właśnie słuchałam odcinek podcastu Lidii Krawczuk o jesieni w Stanach. Serdecznie Wam polecam ten odcinek do przesłuchania. I tam było o nowym zawodzie, który się pojawił w Stanach, a mianowicie jest to pumpkin concierge. Chwila przerwy. No i co robi taki pumpkin concierge? To jest osoba, która na jesieni, zwłaszcza przed Halloween, jest w stanie udekorować Wam dom. Albo werandę, albo wejście, albo w ogóle cały ogródek. I takie osoby to jest nowy zawód w Stanach. I tak jak przyszedł do nas Wedding Content Creation, czyli twórcy treści ślubnych, swoją drogą ja też prowadzę taki mini biznes, więc jeżeli chcecie mnie zaprosić na Wasze wesele, to obczajcie sobie moją stronę i Instagrama, ale Instagram to w ogóle kuleje, więc lepiej stronę. W każdym razie, tak jak właśnie przyszli do nas ci twórcy treści ślubnych, tak myślę, że za kilka lat przyjdą do nas właśnie takie osoby, które zajmują się dekoracją jesienną. Więc jeżeli ktoś z Was szuka pomysłu na biznes, jakiegoś kreatywnego, no to myślę, że to może być coś dla Was. Obczajcie sobie takie, takie zawody. I co ciekawe, właśnie taki pumpkin concierge nie tylko ozdabia Wam ten dom, ale później też zabiera te dekoracje, czyli sprząta Wam też później ten dom, nie musicie się tym martwić i przekazuje na przykład te dynie na jakieś farmy dla zwierząt albo w ogóle coś z nimi robi, tak żeby się nie zniszczyły. Więc myślę, że jest to ciekawa, ciekawa sprawa w ogóle, więc no jestem, jestem bardzo zaciekawiona, czy to się u nas w Polsce przyjmie. Myślę, że za jakieś pięć lat takie zawody się pojawią, zwłaszcza w dużych miastach. No. A teraz to tyle, bo właśnie przyszłyśmy ze spaceru, muszę rozebrać małą i ją nakarmić, bo dwie godziny nie jadła, a to dla niej dużo. Biorę się za pakowanie, dlatego że dzisiaj wyjeżdżamy na ponad tydzień z dzieckiem. To znaczy ja wyjeżdżam do mojej mamy, dlatego że Maciek ma wyjazd służbowy i nie będzie go tydzień, więc żeby po prostu nie siedzieć samą w domu z dzieckiem, jadę na ten tydzień do mojej mamy. I to jest pierwszy dłuższy wyjazd z dzieckiem i ja totalnie nie wiem, co spakować. Najchętniej wrzuciłabym cały dom do jednej walizki i zabrała po prostu wszystko, bo mam wrażenie, że wszystko może mi się przydać. A żeby było gorzej, to od wczoraj jestem trochę przeziębiona, boli mnie gardło i zaczynam mieć katar i mam tylko nadzieję, że to nie przejdzie na dziecko, bo okazuje się, że ten aspirator, który kupiłam, wcale nie jest taki mocny i jak zdarzy nam się mocniejszy katar u dziecka, no to jesteśmy ugotowani. I jeszcze dzisiaj właśnie chcę wziąć małą na spacer i po drodze wejść do Rossmanna, zobaczyć, czy mają te takie katarki do odkurzacza, żeby na wszelki wypadek, jakby zdarzył nam się silniejszy katar, żeby to mieć, dlatego że jesteśmy jeszcze przed pierwszą wizytą u pediatry. No i zbliża się weekend, więc wszystkie apteki przez niedzielę będą zamknięte, więc nie chciałabym mieć jakiejś awaryjnej sytuacji w weekend na wyjeździe. Dobra, biorę się za pakowanie, bo mam mało czasu, a chcę wziąć jeszcze małą na spacer. Z moimi rzeczami poszło w sumie spoko, bo spakowałam sobie najpotrzebniejsze rzeczy, czyli dwie piżamki, jedna się jeszcze suszy, kilka staników do karmienia, kilka t-shirtów, jakieś spodnie wygodne do chodzenia po domu, coś ciepłego, no i oczywiście bieliznę, no i w sumie mam jeszcze do spakowania tylko kosmetyczkę i z moich rzeczy to by było na tyle. Przy tylu wyjazdach, które mieliśmy w poprzednich latach, ja już pakowanie opanowałam do perfekcji. Mam tylko nadzieję, że nie zapomniałam żadnej rzeczy związanej na przykład z karmieniem. A tutaj mam wstępnie przygotowane rzeczy dla dziecka.
Czyli ubranka. Oczywiście wezmę też poduszkę do karmienia, tutaj są pieluszki, jakieś podkoszulki, które będę chciała u mamy wyprać. Oczywiście zestaw do mycia i tutaj taki mały zestaw pampersów. Tutaj przygotowałam sobie rzeczy, które będę chciała wrzucić do kosmetyczki i w ogóle muszę kupić jakąś kosmetyczkę na rzeczy dla Mai, bo w sumie nie mam. No i tutaj mam jeszcze taką torbę podróżną, do niej wrzuciłam misia, szumisia i tam mam jeszcze włożoną chustę elastyczną do wiązania. No i kilka takich najpotrzebniejszych rzeczy na wyjścia. Największą rozkminę mam z tym przewijakiem, bo w sumie kupiliśmy go po to, żeby był mobilny, ale w sumie nie wiem, czy go będę zabierać. Jeżeli zmieści nam się do auta ze wszystkimi gratami, to pewnie go weźmiemy. Natomiast tych organizerów już nie będę pakować, myślę, że jakoś przez tydzień sobie bez nich poradzę. Pokażę Wam jeszcze coś, co ostatnio odkryłam, a mianowicie porównanie pieluszek w rozmiarze dwa z różnych marek. Dlatego, że ostatnio zdarzyła nam się taka sytuacja, że Maja nam dwa czy trzy razy przesikała pieluchy Dada jedynki, więc chyba to już jest znak, że są na nią po prostu za małe. Więc przechodzimy pomału na dwójki. I to są dwójki z Dady, to są dwójki z Lidla, z Lupilu, a to są dwójki pampersy. I zobaczcie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać na filmie, ale zobaczcie, jaka jest różnica w pampersach tego samego rozmiaru innych marek. Może tak będzie lepiej widać, te pieluszki z Dady dwójki są znacznie mniejsze od pampersów. No i jak dołożymy sobie jeszcze na górze Lupilu, no to tutaj widać, że te Lupilu są jakby średnie, Dada dwójki są najmniejsze, a pampersy dwójki są największe. Także takie moje ciekawe odkrycie. Z innych rzeczy to polecam Wam serdecznie karty kontrastowe dla Bobasa. Ja akurat kupiłam je w Rossmannie i na Vinted zamówiłam sobie książkę Hej Maluszku. Też jest bardzo fajna, bo tutaj są różne aktywności na każdy kolejny tydzień z życia dziecka. No i od mojej bratowej dostałam jeszcze taką książkę odnośnie macierzyństwa. Też jest bardzo ciekawa, dlaczego właśnie bycie z dzieckiem do trzeciego roku życia w domu i w ogóle spędzanie z nim dużo czasu jest bardzo ważne. A tutaj mam jeszcze wyprawkę laktacyjną i różne leki i suplementy, między innymi Femaltiker, woreczki na przechowywanie pokarmu. Biorę też dwa małe bebilony, gdyby był jakiś problem, kryzys laktacyjny czy coś w tym stylu. No i oczywiście zwracam mojej mamie duże słoiki, w których przywiozła nam ostatnio zapas jedzenia. I biorę też jeden ze słodów jęczmiennych, jak mi się skończą femaltikery, żeby po prostu pracować dalej nad laktacją. O tym Wam mówiłam w filmie na TikToku, także możecie sobie go obczaić. Ostatnia rzecz do spakowania to oczywiście butelki, nakładki, takie rzeczy, które są do wyparzenia, ale właśnie są do wyparzenia, więc na razie tutaj po prostu zostają. No a z takich łazienkowych rzeczy oczywiście zabieram cały ten koszyczek z wkładkami. Tutaj mam też jakieś maseczki, żeby mieć jakąś chwilę przyjemności. Tutaj mam rzeczy dla mnie, no i biorę jeszcze jeden taki płyn do prania, który dostałam w paczce ze szpitala. A teraz idziemy z maluchem na spacer. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu i widzimy się, mam nadzieję, że w kolejnym. Pa!